Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Korzystam teraz trochę, że słońce się schowało, bo jest wyjątkowo gorąco. Dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów odnośnie łąki kwietnej. Bardzo polecam łąkę kwietną. Jeżeli macie kawałek przestrzeni w ogrodzie, którą możecie wyłuskać, to Wam bardzo polecam. Jest to wspaniałe siedlisko dla różnego rodzaju owadów, dla trzmieli, pszczół i nie tylko. Jak widzicie, piękne walory też tworzy, jeżeli chodzi o kolorystykę. Dlaczego w ogóle pokusiłam się o nagranie o łące kwietnej? Dlatego, że też istotnym tematem jest przy wyborze nasion na łąkę kwietną. Warto zainwestować parę groszy więcej, ale cieszyć się takim pięknym widokiem, jak ja się cieszę już od miesiąca prawie. Do tej pory wysiewałam kupione w marketach. 20-30 zł paczuszka gotowa. I jeżeli bym porównała ze zdjęciami z zeszłego roku, jeżeli znajdę, to wstawię, o tej porze było już po łączce. Wszystko było przekwitnięte, zostały mi jedynie jakieś wysokie, zapomniałam, jak się nazywa. Jak sobie przypomnę, to Wam powiem. Dobra. Natomiast w tym roku zainwestowałam, że tak powiem, kupiłam naprawdę szlachetne nasiona łąki kwietnej od firmy zajmującej się jakby tylko i wyłącznie sprzedażą nasion łąki kwietnej i zobaczcie, jakie piękne się cieszę. Żałuję, że nie nagrałam wcześniej, dlatego że tutaj piękne takie, o, nie wiem, mam pod słońce, więc niestety nie widzę, jak mi idzie z ostrością. Widzicie te drobne, białe, takie biało-niebieskie kwiatki? Te takie drobnice? Tego było bardzo dużo. To już przekwitło. Ja mam nadzieję, że mi się uda. Były też białe. Proszę, one już są przekwitnięte. Więc one już przekwitły, a też pięknie cieszyły oko. Bardzo cieszy oko maczek kalifornijski, który jest piękny, jaskrawy. On na noc się chowa. W tej chwili pięknie ożywia swoim kolorem tą całą łączkę. Pięknie też teraz dzisiaj zauważyłam kolejne kwiatki. Nawet powiem Wam szczerze, że nie wiem, co to jest, ale jest przecudne. Również chabry są inne niż takie normalne wysiewane. One są takie jakby podwójne, pełne. Jest tu cała gama kolorów i cała gama przeróżnych odmian. Po części też są wysiewy niestety tego, co się wysiały z zeszłego roku, więc mam też taki. Powiem tak, nie wiem, jak to się nazywa. Trochę muszę to poskromić, bo się trochę mocno wysiało, aczkolwiek jest to bardzo miododajne, uwielbiają to trzmiele. Tu już mam w większości przekwitnięce, ale uwielbiają to trzmiele. Proszę, będę Wam pokazywała pojedyncze kwiaty, no po prostu to jest cuda, tu są cuda. Też na dole, jak spojrzymy. Ja mam podejrzenie, że to są przypołudniki, bo kiedyś miałam i one tak właśnie wyglądały, aczkolwiek nie sądziłam, że same wysiane tak z ręki będą tak pięknie kwitły.
Tu mam niestety dziurę, która mi się pojawiła po tym, jak wiatr mi zwiał po wysiewie łąki i widocznie tutaj stąd najbardziej mi zwiało. Próbowałam też uzupełnić to z własnymi nasionami, między innymi wysiałam maciejkę, ale maciejka bardzo słabo się u mnie przyjmuje. Nie mam szczęścia do maciejki. Ta strona wygląda trochę pełniej, trochę ładniej. Zobaczcie w ogóle, jaki mamy tutaj piękny przekrój kwiatów. Także jeżeli macie, ja sobie właśnie tak zrobiłam kawałeczek, mam łąki kwietnej. Po prostu tu wszystko zachwyca kolorami, barwami. Nawet maki są niezwykłe. Był też mały, biały mak wczoraj. Dzisiaj go już nie ma, bo on moment przekwitł. Tak. Ale tutaj są tak cudowne kwiaty, więc ja polecam. Właściwie to pierwszy raz zrobię coś takiego, że w linku podam, skąd kupowałam te nasiona. Dlatego, że polecam, bo jest piękne i można się naprawdę cieszyć urokiem przecudnych kwiatów. Jednocześnie dać prawdziwy dom waszym owadom, pszczółkom, trzmielom. Bardzo mało w tym roku jest trzmieli. Motyli w zasadzie ja nie widziałam w tym roku jeszcze żadnego. Nawet pszczół jest trochę mniej. Nie wiem, czym to jest to spowodowane, ale jest na całe szczęście. No, zapylają póki co, ale serdecznie polecam.
Mama.
To wszystko w tym odcinku. Jeżeli w jakikolwiek sposób Was zainspirowałam, podoba Wam się to, co nagrywam, te krótkie moje filmiki, to zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału oraz do pozostawienia po sobie jakiegoś komentarza, lajka. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.